Atak węgierskich huzarów z pułku Wilmosa i Koburga. Nowy fragment Panoramy Siedmiogrodzkiej pod takim właśnie tytułem został zakupiony przez Muzeum Okręgowe w Tarnowie. Do dzisiaj udało się zidentyfikować trzydzieści osiem obrazów, które są lub były pozostałościami po słynnej panoramie. Na zakup uzyskano dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz wsparcie Województwa Małopolskiego.
Są dwa obrazy, które po, mogą być potencjalnie sprzedane. Jeden jest w domu aukcyjnym, ale według mnie wyceniony zbyt wysoko. Drugi jest własnością prywatną i jeszcze właściciele się nie zdecydowali na, na to, co zrobią. Mamy dziewiętnaście fragmentów, dwudziesty to jest fragment, który jest depozytem. Jeden z najpiękniejszych fragmentów pokazujących huzara na koniu. I te wszystkie fragmenty zostaną pokazane. Jeden z nich niebawem wróci na Węgry. Jest elementem stałej wystawy Tysiąc lat wspólnej historii, która jest w Budapeszcie, w Polskim Ośrodku Kulturalnym. I ja chcę, żeby tam ten obraz jeszcze był, ponieważ, ponieważ im więcej się opowiada na temat panoramy, tym większe prawdopodobieństwo, że trafimy, trafimy następny fragment.
Panorama Siedmiogrodzka będzie prezentowana siedemnastego lipca o osiemnastej w Galerii Panorama na dworcu P K P w Tarnowie.